Witam, Piotr z tej strony. Krótki update dla euro-jena. Mówię Wam o pozycji długiej. W tej chwili zamknął mi się jeden z take profitów na tej pozycji, więc zarobiłem w tym momencie 90 pipsów. Także to jest ta sytuacja. Myślę, że ten rynek będzie chciał pójść dalej, tylko teraz tutaj ma linię oporu. To jest linia z miesięcznego wykresu i aha, tu ją nawet już pokonał, ale jest tutaj jeszcze Bollinger Middle Band. Podejrzewam, że tutaj będzie troszeczkę zamykanych pozycji, stąd też ja ustawiłem mój take profit w tym miejscu tutaj. Także mam zrealizowaną, zamkniętą pozycję. 80 parę tam, 82 miałem. 105, 82. <clears throat> Ok, nawet co ciekawe też było, ta pozycja uruchomiła się dzisiaj w nocy. Tak, dzisiaj w nocy i mocno poszła w dół. Tak, co też mogło wystraszyć troszeczkę. Tak, ona się uruchomiła tutaj. Tak, 91 się uruchomiła. 82. Gdzie jest 82? 90 pipsów dokładnie. Także uruchomiła się tutaj w nocy i zaraz potem mocno poleciała w dół. Tak, więc to było takie troszeczkę mniej przyjemne. Ale jak widzicie, jeżeli jest dobry sygnał, i ten sygnał był dobry, ten sygnał był silny, tak, to ten sygnał został wywołany przez tygodniową świecę, więc rynek zawrócił tutaj mocno i podążył w tym kierunku. No i pierwszy take profit mamy zrealizowany. <clears throat> Ok, dzięki.